Sportowcy mogą odetchnąć. Jest porozumienie pomiędzy Karkonoskim Parkiem Narodowym a organizatorami imprez sportowych. Rozmowy były konstruktywne, mówi Maciej Grabek, organizator imprez rowerowych.
Pozytywnie odbieram to, że będziemy w stanie ustalać imprezy z dużym wyprzedzeniem, czyli już od września tego roku będziemy siadać nad kalendarzem i nad warunkami organizacji.
A Robert Gudowski, pomysłodawca maratonu i triatlonu karkonoskiego, dodaje.
Takim też dużym plusem i ukłonem ze strony parku jest to, że imprezy, które w tym roku miały wycofane zgody na organizację i przeniesione terminy na rok 2021, jednak te terminy letnie zostaną. W przypadku maratonu karkonoskiego jest to termin końcówka lipca.
W tym roku pierwszą sportową imprezą będzie Uphill Race Śnieżka, który zaplanowany jest na 23 sierpnia. Kolejne spotkanie stron odbyć ma się we wrześniu. Wtedy to zaplanowany zostanie kalendarz imprez na najbliższe 3-4 lata. Jednak są pewne warunki.
Na pewno haczykiem jest to, że z czeskim parkiem musimy dokonywać ustaleń. Dla nas, na przykład w naszym przypadku imprez rowerowych, myślę, będzie to ostatnia impreza, w której mamy limit 350 uczestników. Czeski park wprowadził limit dla rowerzystów na poziomie 300 i dla biegaczy na poziomie 500. Po czeskiej stronie w parku się odbywały 63 imprezy. Oczywiście można powiedzieć, że czeski park jest sześciokrotnie większy i ma więcej miejsca do organizacji imprez, ale ja uważam, że dla tych stałych imprez, które są już z tradycjami, nasz wyścig na Śnieżkę będzie 30. wyścigiem, powinno być jakieś takie stałe miejsce, stałe warunki i stała możliwość jakby organizacji tej imprezy.
Andrzej Raj, dyrektor Karkonoskiego Parku Narodowego, w porozumieniu z czeskim odpowiednikiem zaproponował, by żadne imprezy sportowe od 2021 roku nie odbywały się od marca do końca lipca.
Każda impreza, która niesie za sobą nie tylko obecność ludzi, ale obecność organizatorów, sprzętu, wjazdy samochodów w okresie wczesnowiosennym jest negatywnie oceniana przez zespoły związane z ochroną przyrody.
Pomysł ten nie do końca podoba się prezydentowi Jeleniej Góry Jerzemu Łużniakowi.
Będę starał się rozmawiać z panem dyrektorem i znaleźć taki punkt, w którym jedna i druga strona będzie usatysfakcjonowana, ale przede wszystkim my jako samorządowcy, jako mieszkańcy Jeleniej Góry, bo my jesteśmy zainteresowani, żeby Jelenia Góra była otwarta, żeby w Jeleniej Górze różnego rodzaju wydarzenia sportowe mogły się odbywać, a z drugiej strony też chcemy chronić przyrodę. Ja jestem daleki od tego, żeby nie wprowadzać ograniczeń, ale te ograniczenia powinny być z rozsądkiem.
Często może być tak, że jak impreza ma jakąś rangę, czy to są Mistrzostwa Świata w biegach górskich, czy jakieś inne imprezy, to tam terminy są trochę narzucane przez te federacje i stowarzyszenia.
Chodzi tu m.in. o imprezę 3 razy Śnieżka, raz Mont Blanc. Podczas zeszłorocznej edycji rozegrane zostały tam także Mistrzostwa Świata w biegach górskich. Jednak jak zadeklarował dyrektor parku, wszelkie prośby rozpatrywane będą indywidualnie.